Cześć, ja jestem Pola Persson i witam Cię w kolejnym odcinku z serii Od zera do milionera, czyli Pola Milionerka. A, kotki dwa, szarobure obydwa. Teraz powiedzcie mi, o której godzinie tak w ogóle budzi się ten strach na wróble? Coś mi się wydaje, że koło godziny dwunastej, ale pewności nie mam. Hmm. W ogóle dużo roślin mi się, mi się błyszczy. A przynajmniej tak to wygląda, jakby dużo. <gasps> Jejku, zraszacze mi się odpaliły, ale dobrze. Zastanawiałam, czy one się odpalą same, czy nie. Ej, ty się już wyłączyły, a ten jeszcze i jeszcze i jeszcze. Idź tam się Pola zajmij sobą, swoimi sprawami. A ja tutaj ewoluuję te wszystkie, te wszystkie krzaczki, które nam się błyszczą. sto siedemdziesiąt simoleonów dostaliśmy z tantiem, fajnie. Podlej teren. O właśnie, ona niech tutaj to podlewa i mamy super sprzedaż, ale fajnie, wreszcie. To chodź, zrobisz super sprzedaż. Nie będziesz już latać, jak głupia. Tak mówię, nie pamiętam ile, o której godzinie wstaje. Dlaczego ona w ogóle nie przebrała się? Jaka zołza. W piżamie wylazła do ogródka, a co? Co jej zabroni? No co, zabronisz jej? Ja jej nie zabronię, no ale... Nasz strach na wróble się obudził i postanowił nam troszkę w tym ogrodzie pomóc, więc jest dobrze. Cieszy mnie to przeogromnie. Tylko właśnie, dlaczego on podlewa rośliny, które powinny być... Włącz dopływ wody. Podlewane automatycznie tak naprawdę. Dobrze, mniejsza z tym. Ona sobie rozmawia z tym strachem troszkę. Może nawet niech porozmawia, bo
Lupi Yaspa. Shipnoid. Alakuma Fej. Yimple Sway.
głowa gdzieś tam w krzakach rozmawiają. Ale ona jest w cieniu, więc przynajmniej się nie przegrzeje.
Need me. Fune Ina Trek.
Besfalone.
Ulala, jaka spięta.
Ah.
Już od dawna nic nie podziwiała nowego, co sobie kupiła, a przecież podziwiała własny obraz.
Suka. Trek. Alachaba.
No co za Pola, co za Pola, no nie wierzę.
Ano check.
Ej, oni cały czas rozmawiają, a towarzystwo mi leci w dół.
Flash.
Zachwycaj się.
Emilito.
Porób jakieś poplotkuj może.
Arimboya. Nepte Nebris.
Ona znowu jest na coś chora.
Oh. Zemba Bifna.
Rozmawia o teorii kolorów.
Zay. Jab Grow.
Zatkany nos.
Ripsay.
Jezu, dlaczego ona wiecznie choruje?
Bepsin
Latem. Zapytaj, jak tam minął dzień, no nie wiem. Rozmawiaj o gotowaniu.
Yeah, me?
Rozmawiaj o gorącej pogodzie.
Ah, me.
Uh-huh.
Narzekaj na problemy. Jak długo będziesz chora?
Nova.
Ayuya.
Trzy godziny.
Khalifa Grip.
Ona wygląda strasznie, tragicznie. Z tymi krostami wszystkimi.
Ugnape Unga. Uni.
Ale trudno.
Lord
Chlebiaj. No nie wiem, co jeszcze ci można...
Lenargamidi.
Dida.
Opowiedz dowcip o kaczkach jakiś. O, ten cień się przemieszcza, bo ona była w cieniu, już nie jest w tym cieniu.
Olonide, Yanisej, Long.
Czy mi się go tak wydaje? Zapytaj o ulubionego autora. Serio?
Choba
Stracha na wróble mogę zapytać o ulubionego autora?
Uh. Clappe Brenatu.
Ładnie.
Ichi.
Zapytaj o gust muzyczny.
Bo.
I co, i my dzisiaj chyba nic nie zarobiliśmy, żadnych simoleonów.
Mi fa so. La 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 la.
Ach, teraz zobaczyłam, myśmy zaczęły malować obraz, którego nie skończyliśmy. To tak powiesiliśmy jako niby ozdobę do dokończenia. Dobra, postawimy go na sztaludze i za jakiś czas go dokończymy.
La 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 la.
Aha, a strach na wróble się nudzi, więc sobie
La za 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 ba.
tańcuje. Nie wiem, czy on tańcuje, czy on śpiewa.
Ba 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 ba. La ba ziza.
Nie, on sobie tańcuje po prostu.
La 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 la.
<laughs> Świetny jest.
La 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 la.
O matko.
La di da di. La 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 la. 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 La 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 la.
A nie, dobra, kochani, myśmy przecież dzisiaj sprzedali te rośliny super sprzedażą. To ja w ogóle patrzę. Więc pójdziemy oczywiście na miasto, ale na siłownię. I będziemy ćwiczyć aż do upadłego. Koniec końców. Trzeba to kiedyś zrobić. No dobrze, jesteśmy na miejscu. Lecimy sobie do tej siłowni naszej. I co? Może skorzystamy z atlasu póki co. Ćwicz sobie na atlasie.
Oh.
Hmm. Osiągamy drugi poziom sprawności fizycznej. O Jezu, jakie to ciężkie. Było.
Hispa!
I raz.
Oh!
No to może tak, będzie lepiej. Hopa.
Bimpa.
Hopa. Dobra, skończ możesz na tym atlasie, chodź sobie pobiegasz. Ale skończ z tym atlasem. Halo.
New Org.
Idziemy, idziemy. No kto ci zajął? Nikt ci nie zajął. Dlaczego mówisz, że nie masz dostępu? Przecież jest dostęp.
Kumiao Boucharp's Motion.
Ćwicz do granic możliwości w takim razie. Chciałam ci dać lekkie ćwiczenia. Naprawdę. Naprawdę chciałam ci dać lekkie ćwiczenia, ale jak tak? To ćwicz do granic wytrzymałości, aż padniesz. I tak wiem, endorfinki szczęścia i te sprawy. Przecież lecisz, biegniesz. Dobrze ci idzie nawet.
Muchi Peachy.
Nie wywalasz się ani nic. No dobra, biegnij. Trzeci bieg. No. I już jest dziewczyna padnięta, wykończona, głodna, brudna.
Ugh. Sul Sul Yumba.
<gasps> Zobaczcie, jak brudna. Zobaczcie, jaki brudasek z niej. O matko. Po ciężkim, bardzo ciężkim dniu. Pola nie ma farta do tej łazienki. Co chwila musi coś naprawiać. W nocy jej się zepsuła toaleta, teraz kran. To już naprawdę dziewczynę przerasta. sto sześćdziesiąt osiem simoleonów dostaliśmy z tantiem za nasze książki. Bardzo fajnie. To oznacza, że możemy sobie pójść do klubu. I w tym klubie najpierw spróbujemy pośpiewać piosenki. Jeśli za śpiewanie nie będziemy dostawać żadnych napiwków, to po prostu zaczniemy grać na pianinie. A dokładnie uczyć się gry na pianinie, no bo cóż, trzeci poziom, ciężko nazwać to grą. No i dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy już w naszym klubie o godzinie jedenastej. Ciekawie. Idziemy zaśpiewać jakąś piosenkę typu folk. I dostaliśmy już dziesięć ton napiwku. Napiwek w wysokości dziesięciu simoleonów, ale dwadzieścia simoleonów.
Habri. Hana. Nisoda. Ah, Muchi Fiji. Wamba Boy Lava Mimlex.
Nie wychodzi to najgorzej. Autentycznie.
Bazarde.
Kolejna dyszka.
Wamba Boy Saquinario.
Wamba Boy Yambalala. Oh. <laughs> Insula.
To co?
Ah.
Zaśpiewamy kolejną, może popową. Jutro i dziś.
Wixinia.
Oj, to już chyba gorzej wychodzi.
Kinjama.
No proszę, kolejna dyszka, mamy czterdzieści. Oj, Polu, Polu, ty chyba się troszeczkę pośpieszyłaś z wyjściem do tego klubu i śpiewaniem. Czy my tu możemy zamówić coś do jedzenia, czy tylko...
Spavani! Say oi voi!
Hmm. Czy tylko drinki? O, jest zamów jedzenie.
Nermokrankus.
Wiesz co, może...
Dag.
Może ty weźmiesz pitę z hamburgerem sobie.
Bemoiza Fene.
Zamówisz i coś zjesz. Jak ona słodko w ogóle zamawiała. Olala.
Enazuki Sugarblue. Abrano Darzo.
Wzięłam jedną porcję, dostałam osiem tych porcji.
Gachoy?
No nieźle.
Yedumpsa Lagenzo.
Co mogę resztę sobie zabrać do domu?
Schwabe. Tharg.
Pita z humusem.
Fumba, uh, Jima Borp.
<laughs> Dobrze, weź jeszcze jedną porcję. I może zapoznaj się z kimś. No dobrze, w klubie zebrało się dosyć sporo osób, dlatego też myślę, że podejmiemy drugą próbę ze śpiewaniem.
Vepi? Simona Sarah. Kim Anguis.
Zaśpiewamy sobie folk.
Tombra.
Febine Mackin.
Zobaczcie, tutaj też jest kilka osób. O, nawet nie takie kilka. Uuu, proszę bardzo.
Antrim.
Dosyć sporo.
Brew Shinisi
Więc niech ona przestanie tam rozmawiać. Przyjdzie sobie tutaj.
Simona Sarah.
Safaba.
Widownia się dosyć fajna zebrała.
War Gorban.
No proszę, a tu ktoś nam nawet próbuje akompaniować, akompaniamentować. <clears throat>
I floof Muchi Pichi. Wanna pay Shusha.
Kilka dziesiątek fajnych można zarobić. Wow!
Happy on fro.
Dyszka za dyszką, dyszka za dyszką.
Ah, Rakwa. Blown of Poga. Miva.
Ale ona zawodzi, o strasznie. Niby śpiewa, a nie śpiewa, a jednak jej tam płacą. No, powiem, że tych simoleonów trochę się zebrało.
Shape it. Lunch.
Jak tak po dziesięć jej rzucają.
Yasinar Plif.
O, czy ktoś nam będzie grał?
Speedo and soupsa wet so blat. Durfs na larinzi warbla speedle gat.
Ale to jej ładnie wychodzi.
Gat na la shufsi triba sularin.
Tylko ona mi się chyba zacięła.
Zila mitsi fritzi speedo and soupsa blat blarfin.
Refsiga Palachaba. Yanaba Yaflam Shusha.
<laughs>
Jalurba Kitsumi.
Arbenduba.
Dimze Quababe.
Dobrze, tym miłym akcentem zakończymy ten odcinek.
Sawada.
Jak widać, Pola sobie tutaj fajnie radzi, więc niech ona sobie zarabia, a my widzimy się w kolejnych odcinkach, więc jeśli udało Ci się dotrwać do końca, to zostaw łapkę w górę, subika, może dzwoneczek, jakiś
Bingo
Shirarshi.
komentarz, do woli, co tam chcesz.
Blood Helka.
I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, pa pa!
Chorg.
Hmm.
Karasa. Pesanu.
Sine Pafarbal.
Cool.
Yabasani.
Cool.
Witzel, Witzel, T B's love.
Bantrip Aragaba. Prop.